Hej, hej. Przez to, że wyszedł Tales of the Jedi, to jakoś opóźniła mi się recenzja. Kabel mi zahacza o mikrofon. Opóźniła mi się recenzja Andora, kolejnego odcinka Andora, w którym nasz główny bohater trafia do więzienia, więc no, pora nadrobić to niedopatrzenie, bo już za chwilę przed nami kolejny odcinek. Zatem, tak jak zwykle, szybciutko sobie, że tak powiem, przebiegniemy przez wydarzenia serialu i jakaś tam moja opinia też się znajdzie. No dobrze, to co? Gotowi? Jedziemy. Tytuł odcinka Narkina pięć. Jest to nazwa planety, jak nie trudno się domyślić. Zaczynamy dokładnie w tym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek, czy prawie dokładnie w tym miejscu. To znaczy Andor jest no, przewożony, znaczy najpierw poddany selekcji, a potem przewożony. Muszę coś zrobić z tym kablem, bo mnie denerwuje. Może tu sobie go zahaczę. O. Andor jest przewożony i poddawany, poddawany selekcji i przewożony. Widzimy, jak Imperium się, że tak powiem, nie patyczkuje. On nie do końca jest w stanie uwierzyć w to, co się dzieje. Tak? To znaczy nadal wychodzi z założenia, że przecież jest turystą i że nie powinien trafić na aż tak długi wyrok. Tymczasem Cyril, Cy, Cyril, Cyril, on no, pracuje w tym imperialnym biurze standardów i jak się za chwilę dowiemy, wykorzystuje wszelkie możliwości, aby zwrócić uwagę, pomimo tego, że jest tylko szarym pracownikiem najniższego niemalże szczebla, to próbuje zwrócić uwagę interneto- internetowego, imperialnego Biura Bezpieczeństwa na właśnie kwestię Andora i jakby nie poprzestał tutaj na chęci, chęci zemsty, nie? Jakiejś. No i udaje mu się to, zwraca uwagę Imperialnego Biura Bezpieczeństwa. Powinienem wyrzucić dźwięk, żeby mi tutaj nie, nie żeby wam tutaj nie hałasowało. Próbuję zwrócić, to było tu. O, i udaje mu się to. Rozmawia z tą, że tak powiem, babeczką, z którą, która, która pojawia się w każdym odcinku i która jakby widzimy ją do tej pory, że ona wiąże fakty zaginięć, zaginięć sprzętu, czy tajnego sprzętu imperialnego i jakiejś tam wzmożonej działalności rebeliantów, czy przynajmniej jakichś buntowników, bo to jakby jeszcze nie jest ruch rebelii jako, jako taki. I I co tutaj dalej? Jedziemy dalej. Właśnie Imperialne Biuro Bezpieczeństwa zaczyna łączyć, tak jak powiedziałem, te też zaginięcia sprzętu. To jest, przypomnę, ten sprzęt, który tam w drugim czy w trzecim odcinku Andor próbował sprzedać za jakieś tam duże pieniądze i nagle okazuje się, że o Yularen, że nagle zaczynają jakby wiązać też wydarzenia na Aldanii z postacią Andora i że wreszcie zaczynają go szukać. To jest bardzo ciekawe, bo Andor w zasadzie siedzi, czy za chwilę będzie siedział, nie wiem jaka tutaj jest korelacja czasowa, ale za chwilę będzie siedział w ich własnym więzieniu, więc tylko oczywiście pod zmienionym nazwiskiem, więc no, już wiedzą, że go, że go szukają. De- Dedra tutaj, czyli ta babeczka, szczególnie jest tym faktem zainteresowana. No i widzimy wnętrze tego imperialnego więzienia, to znaczy Andor zostanie, zostaje przewieziony, czy Cassian zostaje przewieziony na właśnie tą tytułową planetę Narkina pięć i dowiadujemy się, że jest to więzienie, w którym porządek jest utrzymywany w relatywnie prosty sposób. To znaczy podłoga jest pod napięciem. Więc więźniowie poruszają się boso, żeby nie było problemów, natomiast, natomiast obsługa czy strażnicy poruszają się w takich budkach, które przypominają budki narciarskie i one izolują od prądu. I no właśnie, następuje szybka demonstracja, co się z wami stanie, jak będziecie niegrzeczni albo będziecie próbowali uciekać, to znaczy porazi was prąd. Rodzaje, że tak powiem, tego porażenia prądem są różne, w sensie są takie, żebyście tylko cierpieli, a są też takie, które was usmażą, więc uważajcie. I tutaj Imperium, to zresztą widać, piękna scena, Imperium tutaj w osobie, czy w osobach tych strażników, czy dowódców jest genialne, znaczy genialnie pokazane, ponieważ oni są tacy dumni z tego, wiecie, technologicznego, technologicznego terroru, który udało im się sko- skoncentrować. To jest w ogóle bardzo ciekawa scena, bo wracamy do Cyrila i Dedry, bo ta rozmowa kończy się na tym, że no Dedra jakby, znaczy Syril niewiele jest im w stanie dać, nie? Teoretycznie został przesłuchany, powiedział w zasadzie całą swoją historię, opowiedział, jak się tu znalazł i dlaczego chce ścigać Cassiana. Natomiast no, Imperialne Biuro Bezpieczeństwa powiedziało, no to tak, no to super, no to teraz my się, my to zrobimy, że tak powiem, naszymi kanałami. A on się tutaj uśmiecha w taki bardzo ciekawy sposób. To znaczy, nie wiem, dla mnie to jest jakiś podtekst tutaj, w sensie, no zobaczymy, zobaczymy jeszcze, kto do kogo przyjdzie, nie? Także myślę, że jeszcze będziemy tego pana tutaj spotykać parę razy.
W ogóle Cassian i ta scena, z, którą tutaj widzimy, kojarzy mi się, czy ta stylistyka tego więzienia, kojarzy mi się i to jak, bo tam chyba była też taka scena z, z rękami tak w górze, z pierwszym filmem Lucasa, czyli z T H X jedenaście trzydzieści osiem, ale nie wiem, takie jakieś skojarzenie miałem. W ogóle y, też to więzienie, o tym za chwilę będę mówił, jest takie, y, tak trochę też kojarzy mi się ze Squid Game, nie? Y, zaraz do tego dojdę, ale to po kolei. No bo generalnie na czym to polega? Więzienie jest skonstruowane w ten sposób, że jest siedem poziomów. W każdym z tych poziomów, na każdym z tych poziomów jest siedem pokoi. W każdym z tych pokoi jest siedem stołów i do każdego stołu jest przypisane siedmiu więźniów, którzy na akord robią jakąś, no chciałoby się powiedzieć, bezsensowną robotę. W sensie taką głupią robotę, którą równie dobrze mogłyby robić droidy, typu podnieść, obrócić, wsadzić, przykręcić, następny. Wiecie, tego typu. I oni to robią jakby na akord, dlatego że każdy zespół, jeśli, że tak powiem, się jest danego dnia przodownikiem pracy, to dostaje jakąś, wiecie, gównianą nagrodę typu dodatek do, dodatek smakowy do żywności, a nie tylko bezsmakową papkę. Natomiast jeśli jest najgorszy danego dnia, to zostanie porażony. I jakby taką też oczywiście więźniem jest Kino Loy. Tutaj ta postać, grana oczywiście, jak doskonale widzicie, przez Andy'ego Serkisa. Andy Serkis to jest y, aktor, który już się w Gwiezdnych Wojnach pojawiał, a dokładnie jego głos, ponieważ on jest Snoke'iem, czy był Snoke'iem. Y, Jasne, w sensie Snoke był robiony komputerowo, no ale głosem i jakby y, aktorem motion capture był właśnie Andy Serkis, a tutaj się pojawia, że tak powiem, ze swoją własną twarzą i on jest tutaj no, starym więźniem, który pomimo tego, że jakby też jest więźniem, to pełni rolę takiego trochę kapo, takiego szefa, który ich tam będzie motywował do pracy, bo jakby jego drużyna jest zawsze, przoduje w robocie. Nie? Więc jakby o to tutaj chodzi. <coughs> I on pewnie za jakieś tam drobne mm, dodatki czy drobne ułatwienia w, w odsiadywaniu wyroków jakby nastawia, nastawia jakby gra tutaj ludźmi, żeby ich odpowiednio nastawić przeciwko sobie. I dlaczego to skojarzenie przeciwko sobie? Znaczy to skojarzenie z, ze Squid Game. Dlatego, że zobaczcie, tutaj nawet przy tym stoliku Andora, przy którym on będzie pracował, jest, zobaczcie, też taki starszy facet. On mi się bardzo skojarzył z, właśnie z, ze Squid Game.
Natomiast no to w Squid Game było tak, że za, wiecie, jakieś też oczekiwanie na wyższą nagrodę ludzie, a tak naprawdę za jakieś malutkie nagrody gdzieś tam w trakcie ludzie byli skłonni nastawiać się, znaczy być wrogami dla siebie samych. Nie? I to jest, i to jest właśnie tutaj takie skojarzenie, że też drużyny się uformowały, tak? I, on, i każda z tych drużyn tam kombinuje przeciwko innej drużynie, także no stąd to skojarzenie. Właśnie tutaj widać, jak jest składanie na hejnał. Po raz pierwszy Cassian się tylko przygląda, bo jeszcze nie bardzo wie, o, o co tu, tutaj chodzi. Mm. O, jest mierzenie czasu pracy i teraz sru na hejnał jak najszybciej robimy. Przeskakujemy na Coruscant, widzimy Perrina i Mon Mothmę. Zresztą z jakie, jakieś kolejne ich przyjęcie. Myślę, że też po to, żeby się, że tak powiem, w tajemnicy Mon Mothma mogła spotkać ze swoimi współpracownikami czy poplecznikami. Przy okazji dowiadujemy się właśnie, że Perrin i Mon Mothma są już dosyć długo małżeństwem, ponieważ pobrali się zgodnie ze zwyczajem, jaki był na Chandrili, pobrali się w wieku tam piętnastu czy szesnastu lat. Nie pamiętam, przepraszam, nie sprawdziłem, ale chyba piętnastu. Tak mi się jakoś ko- kojarzy, bo taki jest zwyczaj na Chandrili, więc już jakby no, trochę są ze sobą. Um, I właśnie spotkanie u Mothmów też jest bardzo fajnie pokazana. O, znaczy to zaraz do tego dojdziemy. Typowy dzień więźniów, ale Cassian zaczyna tutaj obserwować, że pomimo tego, że oni są podzieleni na te pokoje, tam piętra, pokoje, stoliki, to już jest, to już więźniowie między sobą nawiązują jakiś kontakt nawet z innych pięter. Zobaczcie tutaj ten gdzieś tam migowo porozumiewa się z innym więźniem, nie? W momencie tego przejścia do roboty. No bo słuchajcie, no nie odkryję Ameryki, jeśli powiem, że najprawdopodobniej kolejny odcinek pokaże nam ucieczkę z tego więzienia, no bo wiadomo, że jakby do tego musi dojść, nie? No bo Cassian, Cassian pięciu czy tam sześciu lat w niewoli nie będzie siedział, więc, mm, więc jakoś, że tak powiem, na tej, w tym kompleksie więziennym Narkina pięć zawiąże się jakaś rebelia.
Czy jakieś powstanie więźniów, coś takiego. No właśnie, Mothma rozmawia tutaj z innymi senatorami, którzy są też, no sprzeciwiają się, przynajmniej częściowo sprzeciwiają się temu, co robi Palpatine, oczywiście w sposób taki legalny. I tutaj pada jedno takie bardzo fajne zdanie, to znaczy jeden z tych senatorów mówi, no tak, ale jeśli robisz wszystko legalnie, to nie masz się czego obawiać. Wiesz, i to, i to jest bardzo fajnie zestawione z tym, bo przecież Cassian na innej planecie, co prawda, został skazany za nic. No przechodził i wiecie, i tam akurat przechodził, był może w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie i został skazany na sześć lat. Więc jakby nie do końca prawdą są słowa sen- senatora, że jeśli robisz legalnie, to, to nic ci nie grozi. E, zwłaszcza, że Imperium dowolnie w czasie gry zmienia zasady tej gry. Być może jak jesteś bogaty i mieszkasz na Coruscant, no to tam ci nic nie grozi. Natomiast jakby cała galaktyka to już nie jest tak, że jeśli nie robisz nic złego, to się nie masz czego, czego obawiać. Dochodzi, jest pokazany, że tak powiem, nocleg, czy miejsce noclegowe. Więźniów po dwóch w takiej małej celi, mają taką małą jakby stację, która im przez, rur, przez rurkę podaje żyw, żywność, dochodzi do rozmowy, bo okazuje się, i to jest też bardzo ciekawe, Andor się z tego, nie zdawał sobie z tego sprawy, że Imperium wydało właśnie specjalny akt, który podwoił albo potroił kary dla wszystkich więźniów i to jest jakby odpowiedź na wydarzenia, które, no, które miały miejsce na Aldhani, nie? Czyli na tą kradzież złota z Aldhani. Więc jakby oczywiście więźniowie nie wiedzą, że Cassian brał w tym udział, ale no to właśnie pokazuje, że on też zaczyna rozumieć, że jakby poruszył trochę, tak, poruszył całą galaktykę. Niekoniecznie w pozytywny sposób, że jego działania mają, mają wpływ na to, co się dzieje. Perrin i Mothma to sobie zatrzymałem, bo tak patrzą na siebie, się uśmiechają, a jakby zestawiam to z tym, co, co było powiedziane, że to tak, że oni tak się do siebie uśmiechają, a tak już poza tym to tak, to tak trochę mniej. Znowu więzienie, Andor siedzi, Jest właśnie, mija trzydzieści zmian później, czyli trzydzieści dni później. Już się tutaj w miarę swobodnie czuje, je sobie przez, rur- przez rurkę, coś tam dostał, jakiś bardziej stały posiłek. O, proszę, czyli widać, może jego zmiana była całkiem, całkiem udana. Kiedy się światło zmienia, podłoga przestaje być pod napięciem, można wyjść, idą się, prawda, umyć, ubrać i już yy, nawalają swoje te, swoje, swoją ro, ro, robotę. Już się Andor, że, że tak powiem, wdrożył. Yy, I yy, przeskakujemy do tej planety jakby rodzinnej yy, Andora, do Marwy, czyli do tej babki, która taką trochę pełni rolę, czy pełniła rolę jego, mat- jego matki troszkę. I okazuje się, że ona jest chora. Przyjaciele Andora się opiekują. Ta dziewczyna ma na imię Biggs, przyjaciółka Andora. Opiekuje się nimi, rozmawiają, że trzeba jakoś zawiadomić Cassiana, nie wiadomo gdzie on jest, wyjechał, co się z nim dzieje. A tymczasem okazuje się, że Val i Cynthia obserwują Marwę, no bo mają nadzieję dorwać Cassiana, nie? Że on wróci do domu, a on jednak nie wraca. I tutaj też panie się muszą niestety roz, rozdzielić, bo imperium no, jest bardziej aktywne generalnie i mogą wzbudzać podejrzenia. W tym czasie Biggs próbuje się skomunikować z Luthenem, żeby w ten sposób znaleźć, czy żeby w ten sposób przez Luthena dotrzeć do Cassiana. I okazuje się, że no tutaj właśnie Kleja jest na nasłuchu i ona zamyka to, tą komunikację. Wyłącza tą komunikację i tutaj mamy też pokazaną taką trochę stratę, nie? Że rebelia opiera się na, na stracie tych, których, tych, na których ci zależy, czy tych, na, tych, z którymi współpracowałeś. Tu jest dokładnie to samo. Val i um, Val musi odlecieć z planety, zostawić, zostawić swoją ukochaną y, dziewczynę tam, więc też jakby wszyscy zaczynają rozumieć, że, że rebelia i walka o dobro oznacza rozłąkę, nie? Albo rozłąkę wymuszoną, albo rozłąkę spowodowaną śmiercią jednego z y, kogoś bliskiego, albo rozłąk, rozłąkę spowodowaną tym, że trzeba chronić tych, na których nam zależy najbardziej. Próba Biggs skontaktowania się z Luthenem sprawiła, że no, Imperium zainteresowało się tą planetą, ponieważ no właśnie nasłuchuje coraz bardziej i użycie takiej mocnej, mocnego komunikatora ściągnęło na Biggs tylko jeszcze więcej zainteresowania. Ona musi uciekać. I kończy się na tym, to już pojadę dalej i zaspoileruję, że ją złapią, ale do tego dojdziemy za chwilę. Luthen tymczasem udaje się na spotkanie do Sawa Gerrery i widzimy naszego bohatera znanego z Rebels, znanego z, oczywiście z Rogue One, Sawa Gerrery. Tutaj jest troszkę mniej zniszczony, jeszcze nie oddycha przez y, maskę. E, tak. I pa, panowie odbywają ze sobą bardzo ciekawą rozmowę. To ty ukradłeś te pieniądze z Aldhani. <laughs> Nie, to ty ukradłeś te pieniądze z Aldhani. I tak w sumie nikt się nie przyznaje do tego, kto to zrobił, ale wszyscy jakby mam wrażenie, że, że Saw Gerrera to jednak wie, że to, że to, że to Luthen. No i tutaj dochodzi do bardzo <coughs> ciekawej rozmowy, to znaczy jakby po raz pierwszy chyba w tym serialu dowiadujemy się, że no tak, że są różne jakby grupy rebeliantów, każde na różnych planetach, każda ma trochę inne cele, trochę inne metody działania i że tak naprawdę nie ma jednorodnej rebelii i że największym, największym, największym wyzwaniem to jest z tych grupek zrobić jakiś jeden konkretny ruch rebeliantów, tak? Który przeciwstawi się imperium. Ta, ta, ta rozmowa tutaj jest całkiem długa. No tak jak mówiłem, Biggs została złapana, trafia do Dedry, gdzie będzie przesłuchiwana, a Cassian montuje swoje, nie wiem co to jest, elementy maszyn bojowych. Być może, tak strzelam. Słuchajcie, no to jest odcinek, który jest no najwyraźniej otwarciem, tak? To znaczy otwarciem do jakiejś takiej nowej y, mini historii, że tak powiem, wewnątrz tego całego serialu. No bo wiemy to, że Cassian będzie uciekał. W ogóle tutaj była postać, tylko ja sobie jej chyba nie zaznaczyłem tutaj na żadnej klatce ekranu. W każdym razie w tym więzieniu razem z Cassianem, o, gdzieś tu może go złapię. Eee, to jest chyba ten, jeśli ja dobrze widzę. Tutaj akurat widzimy go z tyłu. Eee, tak, ten. To jest melshi. Melshi e, Jego y, widzieliśmy po raz pierwszy w Rogue One i był żołnierzem y, rebelian, żołnierzem rebelii, który walczył na Scarif, który na Scarif zginął zresztą, więc no, widzimy tutaj jakby początki ich znajomości, więc najwyraźniej w kolejnym odcinku się wyrwą z tego więzienia i być może razem dołączą do rebelii, być może rozdzielą się i Melshi dołączy do rebelii, Cassian dołączy tam później. W każdym razie no to takie bardzo ciekawe cameo tutaj, tutaj występuje. No i tak, no i właśnie w kolejnym odcinku zobaczymy albo przygotowanie, albo już samą ucieczkę z tej placówki imperialnej. Będzie opracowanie planu. Zakładam, że to się rozbije nam na dwa odcinki. Cassian już zaczyna rozumieć, że taki trochę efekt motyla, mam wrażenie, nie? Bo kradniesz jakieś tam złoto na innej planecie gdzieś daleko i nagle okazuje się, że ekipa ludzi w więzieniu musi przez twoje działania odsiadywać dwa razy dłuższy wyrok. Nie? Twoja planeta jest bardziej kontrolowana przez imperium i twoja najbliższa taka, powiedzmy, matka i twoi przyjaciele cierpią przez to. Nie? Imperium zaczyna, imperium na Coruscant, na Coruscant zaczyna się tobą interesować, nie? Więc jakby to wszystko zaczyna się tak, tak tutaj jakby kręcić i Cassian to widzi. To zresztą widać parę razy, jak Diego Luna to gra, jest taki zdziwiony, nie? Że jak to, to, to też, to, to tutaj też miało wpływ, to co żeśmy tam zrobili na innej planecie, gdzieś tam daleko w drugiej części, czy w innej części kosmosu. Więc to jest, więc to jest bardzo ciekawe. I, no i bardzo mi się podoba stylistyka, zwłaszcza właśnie tego więzienia Narkina pięć. Biel, metalowe czy metaliczne podłogi, biel, czerwień, pomarańcz jako takie właśnie znaki na tych, czy jako takie akcenty kolorystyczne na tych ciuchach. Bardzo mi się to podoba. I co? I to jest kolejny bardzo dobry odcinek, w którym jakby emocje i relacje są budowane dialogiem przede wszystkim, bo tutaj, no tak jak mówiłem, no następują e, długie dosyć sceny dialogowe, tak, które tam trwają. Tak samo to spotkanie u Mon Mothmy, tak samo tutaj ten dialog, gdzie jakby jest przedstawiony, jak ta placówka działa, dlaczego i tak dalej, o, o co chodzi, nie? Także Znowu taki, można by powiedzieć, przegadany odcinek, ale bardzo, bardzo fajny. I czekamy na następny. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobał ósmy odcinek Andora o tytule Narkina pięć. I, i co? I do zobaczenia w kolejnym filmiku na kanale Biblioteki Ossus. Zostawcie subika, żeby go nie przegapić oczywiście też. Uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Pa, pa.